Cześć, tu Ola i Andrzej z Pasieki Słodka Natura.
Cześć.
E, dzisiaj pokażemy Wam no w sumie co nowego w naszej pasiece, jak się nasze pszczółki rozwijają. I chcemy Wam po prostu pokazać, jak to u nas wygląda od środka. Ja siebie nie pokażę, bo mam tak sztywne rękawice, <laughs> że nie mogę nawet kamerę obrócić, więc musicie mi na słowo uwierzyć, że to ja. E, a Emilka kiedyś jeszcze do nas dołączy, więc, więc to, to też się nie bójcie. To co nam dzisiaj, Andrzeju, pokażesz?
Pokażę Ci na pewno ee, tego buckfasta K B, co był ostatnio.
Dobra. A tak, bo wtedy pokazywaliśmy Wam e, matkę reprodukcyjną e, buckfasta K B.
Dostała półnadstawkę, no bo się już nie mieściła na gnieździe.
Mhm. Okej.
A uważam, że do te drugie...
Po której stronie stanąć, żeby Ci nie przeszkadzać, bo wtedy będzie tak lepiej.
Obojętnie.
Dobra.
Ja Ci chcę tylko pokazać w sumie, co tutaj pszczoły zrobiły z tą nadstawką w przeciągu kilku tygodni. Gniazda tam nie będę mnie rozgrzebywał, bo w każda rodzina już jest przejrzana, sprawdzona.
Dobra, bo...
W każdej rodzinie mamy mniej więcej podobny stan, czyli pełne gniazdo. Eee, tylko różnica jest taka, że niektóre dostały nadstawki, bo już naprawdę się wylewały, a niektóre, które dopiero będą potrzebowały, załóżmy tam za, za tydzień czasu.
Mhm.
No, te dostały jeszcze jak chyba wierzba kwitła.
Wiesz co, ja pamiętam, że chyba tydzień temu żeś dokładał wszystko, bo, bo tydzień temu była moja mama i pamiętam, że żeś tydzień temu dokładał tutaj węzę.
No. Tak wygląda powałeczka.
I już pokazuję. Żeś dokładał węzę i mówiłeś, że w kilku rodzinach dodałeś e, nadstawkę, więc to było tydzień temu.
Chyba tak. I co?
Bo tutaj dodałeś nadstawkę, bo już rodzina była na pełnym gnieździe i już miała za mało miejsca.
Tak, i nie, i nie chciałem, żeby zalewała e, gniazda. Niech matka ma miejsce, gdzie czerwić, bo ramki są już w połowie pełne.
Okej.
Z tej strony jest cała zalana.
Okej. A, a na przykład powiedz, czemu nie dałeś pełnego korpusu, tylko dałeś połówkę.
Powiem tak. E, mógłbym tutaj bawić się w dawanie pełnego korpusu, ale za mo-, po pierwsze za mocno by je to e, schłodziło. Schło-, za bardzo by schłodziło gniazdo, tak? Poza tym e, chciałem, żeby one wyładowały ten nektar gdzieś, który zaczęły przynosić do, do, do gniazd. Bo zalewały po prostu w całe wolne miejsce, które miały matki do czerwienia, no to zalewały. Tu widać nawet po ustawieniu e, pszczół w Nazwijmy to w miodni, chociaż tam nie ma kraty odgrodowej.
Mhm.
I ja im tu daję pełną swobodę. Jeżeli matka będzie chciała tutaj wejść zaczerwić, może wejść zaczerwić. Jeżeli, jeżeli chcą tu nosić miód, niech noszą miód. E, dopiero później dostaną kratę i, i, i dostaną jakąś nadstawkę nad tą kratę. No.
Bo...
Teraz, teraz jest, są jeszcze noce chłodne, e, więc no nie ma co tak schładzać pszczół. A taka półnadstawka to praktycznie e, zupełnie nie przeszkadza.
Okej. Bo my dopiero od poprzedniego roku stosujemy połówki, tak? Ramki i, i jesteśmy z...
Znaczy w ulach wielkopolskich, no bo w Dada, w da, w da, tak.
Tak, no w ulach wielkopolskich, tak. No bo w Dadantach to mieliśmy od samego początku stosowania e, tego typu ula, a w wielkopolskich od poprzedniego roku stosujemy połówki i no można powiedzieć, że jesteśmy z nich bardzo zadowoleni.
No.
E, dobra, a fajnie by było, jakbyś mi pokazał na przykład jak e, w którejś rodzinie, w której dodawałeś węzę tydzień temu, jak wygląda ta węza.
Yy... No dobra, możemy poszukać jakiejś. Ja tak w sumie nie pamiętam w stu procentach. Praktycznie każda rodzina dostała jakiś plaster węzy, ale kilka nie dostało, więc tak będziemy tam na ryzyk fizyk musieli pozaglądać. Yy, tu mogą być też te poprzesiedlane rodzinki. Yy, to były zimowane na sześciu ramkach. Takie malutkie rodzinki w sumie, żeby było czym uzupełniać.
Tak, bo te to jeszcze są dokarmiane, widzę, bo te nie są.
Nie, to nie jest syrop, to już jest, to jest woda.
Te, bo to była... Aha, okej.
Tak, tu dostały ode mnie wody po prostu. Jak przechodzę, to jest zwykła woda.
Okay. Mhm. Filmy nie są uzgadniane w ogóle, o czym będziemy mówić, dlatego ja części rzeczy nie wiem. <laughs> Żeby nie było. W ogóle bardzo mi się podobały komentarze przy poprzednim filmie, że mamy rabunek na pasiece, a nie oblot. Więc jak najbardziej zgodzę się z tym, że rabunek mógł znajdować się w pojemniku z pyłkiem albo w... O.
Tu nie ma węzy, tutaj na przykład to była taka na sześciu ramkach rodzinka e, zimowana, w takim uliku sześcioramkowym, tam one stoją.
Hmm.
E, i, i, i co? Przesiedliłem je na normalny ul, tu jest zatwór, za zatworem dostały ramkę do wyjedzenia. Widzę, że całą już wyjadły. I co? W sumie one już wymagają dołożenia ramki węzy. Więc tu zaraz przyjdę i dołożę rameczkę węzy.
Dobra. No to chociaż dobrze, że ci się... I dokończę. I faktycznie przy poidle, ponieważ była tam ramka zachęcająca ich do tego poidła, bo pszczoły niestety nasze latają i do oczka wodnego, i do stawu, gdzie się topią, dlatego je zachęcaliśmy do poidła, żeby latały.
Tu możemy zajrzeć, może ta będzie.
Ale rabunku tutaj nie było, moi drodzy. To był bardzo silny oblot. Przy takiej ilości pszczół obloty tak wyglądają. E, rabunek.
Akurat ta rodzina pewnie, bo najbardziej było widać rodzinę w drewnianym ulu, ulu Dadant. To była rodzina, która obsiadała dziesięć ramek Dadanta na czarno z każdej strony. I po prostu ta rodzina wręcz wylewała się z tego ula. Tutaj wieczory były już chłodne, a one dalej były na wylotkach. Ta rodzina, no, musiała, musiało to tak wyglądać po prostu. To nie, to, to nie, to nie, to nie są żadne rabunki, broń Boże.
Znaczy ja wam tylko chciałam...
Ja bardzo dbam o to, żeby tutaj nie doszło do żadnego rabunku. Po pierwsze, pierwsze co by się stało podczas rabunku, to jest pierwsze, to poleciałyby mini plusy.
Tak, mini plusy były.
Mini plusy są pierwsze do rabunków, najchętniej je pszczoły rabują, no bo co tam jest pszczoły, tak? Tam jest rodzina na dwóch ramkach wielkopolskich, powiedzmy. Więc...
Te, pokazuj, pokazuj. Ja tylko chciałam od siebie dodać, że parę razy, no nie my, tylko osoby, które najczęściej nam pomagają przy pszczołach w jakiś sposób, ee, spowodowały u nas rabunki.
No widzisz, to też nie ma węza.
Mogę wam tylko powiedzieć, że wygląda to jak na filmach Plaga Szarańczy. <laughs> To jest naprawdę widok straszny i trwa to mniej więcej jakieś dwa dni, ja wtedy nie wychodzę z domu. A żeby nie było, tutaj mamy pomocnika na pasiece, bo kilka osób powiedziało, że nam brakuje kota, więc mamy takowego. Przybłąkał się tutaj do nas i jak najbardziej pilnuje, aby myszy u nas nie było. Dobra, znaleźliśmy w trzecim ulu ramki z węzą. <laughs>
Tak, pierwszy to był właśnie ten przezimowany. W drugim akurat nie było, bo zimowały na całym gnieździe.
Tak. A tutaj macie opowałkę od góry.
A tutaj dałem dwie rameczki.
Mhm.
I co tutaj, jak to tutaj wygląda? Co ja sobie dymem
Dobrze.
zgas.
Spokojnie, ja tutaj. Niestety, ale nie mogę wam przybliżać, bo, <laughs> bo mam tak sztywne rękawice, że, że nie mogę kliknąć tego przycisku. Więc niestety, ale dzisiaj film będzie bez przybliżeń. No i niestety muszę być dość porządnie ubrana, bo mam uczulenie na jad pszczeli i nie mogę sobie pozwolić na użądlenie aktualnie. Okej, to była równo temu dodana ramka, bo pamiętam właśnie, że sześć tydzień temu, ee, bo ja nawet ci wtapiałam tą węzę wtedy.
Tak.
I to było równo tydzień temu.
No u góry, u góry wianuszek e, miodu.
Bardzo ładnie odbudowana.
Tu jest tu kupa pierzgi, a wszystko jest w jajeczkach dookoła.
Ja widzę nawet pszczółki z pyłkiem jeszcze na, na obnóża.
No, ale zobacz, wszystko jest zaczerwione.
A no właśnie tego to tak może nie być widać, moi drodzy, bo nie wiem, jak wam tego przybliżyć. Mam nadzieję, że, że coś tam będzie widać. Poczekaj, jeszcze tak zrobię. Może coś tam zobaczycie. A i my zawsze jeszcze oznaczamy, jak wkładamy ramki z węzą, z jakiego jest roku. Znaczy zawsze, zazwyczaj, no czasem zapominamy.
No zazwyczaj, zazwyczaj, zazwyczaj.
Chociaż jak widać tutaj są praktycznie same zapomniane, więc...
Nie, no tu jest tylko małymi napisane. Tu szesnaście, tu masz stempel.
A, dobra, małymi, dobra, widzę. A, dobra, dobra, faktycznie są podpisane tylko tak e, małymi literkami, że nie widać.
No. Znaczy osiemnaście, co ja gadam. No.
E, mamy jeszcze fajne topiareczki, jakbyście chcieli jakiś film o topiarkach, to my mamy ich aktualnie cztery. Cztery topiarki do wosku.
Znaczy mamy dwie słoneczne, z czego jedna z możliwością tak parowego.
Pa- słoneczno-parowa jakby. E,
No, no ten kocioł standardowy, ten duży.
no i tą elektryczną taką.
No i taki duży tomer.
No.
O tym tomerze możemy nagrać filmik, bo to fajna sprawa. Bo to znajomy pszczelarz w latach tam P R L-u <laughs> przez znajomości po fabrykach poro-, no, wykonał sobie sam coś takiego.
No.
Więc
Tylko że ona jest bardzo, bardzo duża, bo ja wszędzie w internecie widzę tylko takie małe, małe wersje, a my mamy naprawdę taką, no, konkretną.
no bo są tylko takie malutkie. No.
Więc jakbyście chcieli zobaczyć, to jak najbardziej możemy pokazać plusy i minusy e, takich topiarek, bo w sumie ze wszystkich korzystaliśmy. Oprócz tej dużej, tak? Bo w tej dużej czegoś brakuje, chyba tej rynienki jeszcze.
Mhm.
No, ale, no, ale w sumie no to jest topiarka słoneczna.
Możesz pokazać, wyjechała część pasieki.
A tak, tak, tak. Nie ma tutaj już, y, część pasieki wyjechała dzisiaj i część w najbliższych dniach też będzie wyjeżdżać. No bo tutaj jest za dużo tych pszczółek aktualnie, więc, y, więc już powoli y, wyjeżdżają na inne pasieki. No i żeby nie było, wsadzamy kolejne ramki z węzą i też będą tak samo szybko odbudowane. Teraz jest bardzo szybki rozwój pszczół. Tutaj jeszcze dostaliśmy od naszego znajomego. Będziemy sadzić wierzby. Eee, I co? Andrzej już poszedł, bo dokłada do, do kolejnych rodzin jeszcze węzę albo nadstawki. Eee, a ja zauważyłam, że maksymalny czas skupienia to będzie już ta część filmu, którą nagraliśmy, więc moim zdaniem nie ma sensu nagrywać kolejnych rodzin, bo wszystkie tutaj u nas w pasiece mają bardzo podobną siłę. No i najzwyczajniej w świecie mało kto obejrzy ten film do końca. Mm, więc moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już niedługo. No, to pa, pa.
Dzień dobry. Dzień dobry, kolego. No cześć. Boisz się? Nie bój się. Zobacz. Nie uciekaj. Taki dzikus.